Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto ja stwarzam nowe niebiosa i nową ziemię. Nie będzie się wspominać dawniejszych dziejów, ani na myśl one nie przyjdą. Przeciwnie, będzie radość i wesele na zawsze z tego, co ja stworzę. Bo oto ja uczynię z Jerozolimy wesele i z jej ludu radość. Rozweselę się z Jerozolimy i rozraduję się z jej ludu. Już się nie usłyszy w niej odgłosów płaczu, ni krzyku narzekania. Nie będzie już w niej niemowlęcia, mającego żyć tylko kilka dni, ani starca, który by nie dopełnił swych lat. Bo najmłodszy umrze jako stuletni, a nie osiągnąć stu lat będzie znakiem klątwy. Zbudują domy i mieszkać w nich będą, zasadzą winnice i będą jedli z nich owoce. Oto Słowo Boże.
Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie mój Boże, z krainy umarłych wołałeś mą duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś.
Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moją pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Boże mój Panie, będę Cię sławił na wieki. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Pokładam nadzieję w Panu i w Jego słowie. U Pana jest bowiem łaska i obfite odkupienie. Chwała Tobie,
Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus wyszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przybył do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przyszli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A w Kafarnaum mieszkał pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on bowiem już umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim moje dziecko umrze. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i szedł z powrotem. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje.
Zapytał ich o godzinę, o której mu się polepszyło. Rzekli mu, wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, w której Jezus rzekł do niego, syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie ulega wątpliwości, że czwarty tydzień Wielkiego Postu przypomina nam, uważajcie, za chwilę czas świąt będzie trzeba zacząć. I dzisiejsza Ewangelia bardzo mocno nam przypomina o tym, że jednym z najważniejszych aspektów, przez który my możemy sprawdzić, czy jesteśmy przygotowani, czy nie, jest nasza wiara. Popatrzcie, bardzo często, kiedy my mamy jakiś problem, chcemy, żeby nami się zajęto. Różnie. Kiedy jesteśmy w szpitalu, lubimy, jak wokół nas się skacze. Wokół, że inni nas odwiedzają. No w kościele też byśmy chcieli jakichś rytuałów, gdzie poczujemy się dobrze. A Pan Bóg chce nam przypomnieć, że On jest wszędzie i to, co jest najistotniejsze, to moja wiara. Dzisiejszy dzień i ta Ewangelia jest przypomnieniem i zadaniem sobie pytania, jaka ona tak naprawdę jest. Czy ja przychodząc umęczony, smutny, szukam bardziej pocieszenia, szukam bardziej rytuałów, szukam tego, żeby się mną zajęto, czy raczej chcę odnaleźć w sobie wiarę, gdzie nic innego nie będzie konieczne, tylko na Słowo Boże zareaguję i wykonam to, co ode mnie będzie się wymagać. Popatrzcie na tego urzędnika królewskiego. Przyszedł z wiarą, że sprowadzi Jezusa do swojego domu. Jezus zaczyna nieźle, bo mówi, czego chcecie? Znaków. Okej. Jakiego znaku? Moje dziecko jest chore. No to idź. Jest zdrowe.
Kto z nas zareagowałby podobnie jak On? Czy czasem nie byłoby tak, że byłaby frustracja, że zostałem spławiony i byśmy mieli pretensje do Pana Boga i powiedzieli Mu, nie tego żeśmy się spodziewali. A zobaczcie, czego spodziewa się po nas Bóg. Wiary i zaufania. Módlmy się o to, abyśmy jak najlepiej przygotowali się przez to, że będziemy coraz bardziej ufni i potrafili ufać Jezusowi, który jest naszym jedynym Panem i Zbawicielem. Amen.
Bardzo dziękuję za to, że wysłuchaliście tego kazania, że pomodliliście się razem z nami. Proszę Was o to, żebyście dali kciuka w górę. Jeżeli ktoś z Was nie subskrybował naszego kanału, zróbcie to koniecznie. Jeżeli możecie dać nam wsparcie na robienie transmisji internetowych, to do tego Was bardzo zachęcam. Możecie to zrobić w opisie tego filmu. Macie linki do szybkiego wsparcia, czy to przelewem błyskawicznym, czy kartą. I dzięki Waszemu wsparciu możemy transmitować to, ponieważ to się wiąże z tym, że jest sprzęt, że jest obsługa tego sprzętu i to wszystko ponosi koszty. A chcemy robić coraz więcej transmisji. Dzięki za każdy grosz z Waszej strony. Do zobaczenia.